Przede wszystkim jest nam niezmiernie miło, że udało się zorganizować tą drugą edycję konferencji po przerwie, gdzie możemy podzielić się swoimi doświadczeniami, możemy zebrać grono ekspertów, które mogą również wypowiedzieć się na temat zrównoważonego rozwoju, problemów poszanowania energii, wpływu klimatu w kontekście budownictwa, w kontekście nowych inwestycji.
Bardzo się cieszę, że mieliśmy okazję spotkać się w tym roku wreszcie na żywo po tych 2 latach zamknięcia i znowu porozmawiać na temat zrównoważonego rozwoju w branży budowlanej, w branży nieruchomości. Rozmowa dotyczyła konkretnych tematów, bo przed nami jest bardzo dużo wyzwań, nowe regulacje, takie jak taksonomia, pakiety regulacji dotyczących ESG, standardy CSRD, to są wszystko wyzwania, które stoją także przed branżą nieruchomości.
Duża frekwencja na dzisiejszej konferencji świadczy o tym, że tego typu spotkania faktycznie są bardzo potrzebne. Mieliśmy dzisiaj okazję omówić realne sposoby na to, w jaki sposób możemy odpowiedzieć na zmianę klimatu, na problemy i wyzwania zmiany klimatu, przed którą wszyscy stoimy. Jest to dla nas ogromny motywator do tego, żeby organizować więcej tego typu spotkań i mam nadzieję, że zobaczymy się za rok.